Witajcie, z tej strony Super Primal, a dzisiaj odpowiem wam na pytania, które zadaliście pod ostatnim postem na temat Q and A z okazji stu tysięcy, e, tysiąca subów. I, I chciałbym wam bardzo podziękować za tyle subskrypcji, bo serio nigdy się nie spodziewałem, że tyle dobiję, ale jakimś cudem mi się to udało, więc chciałbym wam bardzo podziękować za tyle subskrybentów. Lecimy z odcinkiem. Pytanie od Rafal zero osiem trzy. Czy mam dziewczynę? Nie mam. I jeśli chodzi o to, czy bym nawet podał jej imię, no raczej nie. Jakby się zgodziła, to pewnie, ale bez jej zgody bym się na pewno nie, bym na pewno jej nie podał, ze względu na to, że mogłaby sobie tego nie życzyć. I nie, nie mam dziewczyny. Lecimy z drugim pytaniem. Pytanie od Skibidi Toilet. Co sądzę o użytkownikach Frenel i Recenzjusz? Nie znam tego pierwszego Frenela, i, a Recenzjusza to dwie lub trzy ogl- recenzje oglądałem. Ale co sądzę, nie wiem, nie oceniam ludzi, więc nie mam jak się do tego za bardzo odnieść. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Pytanie od Vex sześć osiem dwa dziewięć. Szybkie pytanie, czy Twitch czy Sky? Raczej Sky. Wolę Sky od Twitch. Wolę pieski od Transformers, po prostu. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Pytanie od Fizi siedem trzy dziewięć cztery. Co sądzę o youtuberze Piloxie? No, nawet jest spoko kanał. Jeśli ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z Transformers, to można się dowiedzieć fajnych rzeczy o postaciach. A i to jest nawet dosyć oryginalny content, bo w Polsce mało jest takich contentów, na, jeśli chodzi o Transformers. Więc, no jeśli ktoś dopiero co zaczyna swoją przygodę z Transformers, to myślę, że to jest odpowiedni kanał do tego, aby się dowiedzieć o swoich ulubionych robotach. Yy, I co ciekawe, on mi dwa razy chyba skomentował, za co i z góry pozdrawiam Piloxa. Lecimy z kolejnym pytaniem. Pytanie od Simon H D Mepper. Czy kiedykolwiek miałem konsolę? Miałem. Nawet trzy razy.
Yy, z tego co pamiętam, to chyba P S trzy, P S cztery, nie trzy, czwórka, tylko dwójka, Xbox i tylko i jaki, jakąś mega starą, nie pamiętam, ale to było chyba jakieś nawet sprzed lat, więc no. Ulubiony fast food. Szczerze? Jakoś się nad tym tak nie zastanawiałem, ale chyba zapiekanka. I ostatnie pytanie od Simon H D Mapper. Ile mam lat? Nikt się o to wcześniej w Q and A nie zapytał. I mam piętnaście lat. Tak, mam piętnaście lat. Teraz możecie spać spokojnie, że wiecie, ile mam lat. Pytania od Szymek osiem sześć osiem. Czy lubię coś innego poza Transformerami i Psi Patrolem? Cóż, yy, czy lubię coś innego? Raczej tak. Yy, kurczę, jak to było? Warriors? Yy, nie Poppy Playtime, Murder Drones i chyba tylko tyle. Yy, czy słyszałem o Warhammerze czterdzieści tysięcy? Nie wiem, co to jest, więc się nie wypowiem. Jak się wa-, wabią moje pieski? Yy, Marshall i Luna. Co sądzę o Helluva Boss i Hazbin Hotel? Nie oglądałem, więc się nie wypowiem i chyba nawet nie zamierzam tego oglądać. Czy w te piąte pytanie op-, op-, odpuszczę? Nie wiem, po co takie pytania w ogóle zadali, zadawaliście nieraz. I, te, I stąd też niektóre komentarze usuwałem, bo były dosyć wulgarne, więc no. Niektóre to było mało powiedza-, powiedziane, niektóre po prostu były obrzydliwe, więc stąd też usunąłem niektóre komentarze. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Pytanie od Spaghetti. Nie wiem, jak to się je czyta. H E V X. Ile mam wzrostu? Czy po prostu ile mam ce-, centymetrów? Yy, metr siedemdziesiąt albo metr osiemdziesiąt, nie jestem dokładnie pewien, ale gdzieś około tego. Pytanie od... No, przepraszam, ale tego nikogo nie wypowiem zbytnio, bo tu są takie przerobione przekleństwa i no niezbytnio nieprzyjemnie mi się to mówi, nie lubię w ogóle przeklinać, więc... Pytanie, jakie w życiu najważniejsze odpowiem? Czy Elita One była w ciąży z Orionem Paxem? Nie no, żartujesz oczywiście, wiem, że żartujesz. Płatki czy mleko? Mleko, em, miska. Miska. Bo gdzieś trzeba nalać płatki i mleko, nie?
Mleko pierw, później płatki, bo płatki są później takie rozciapciane i to później nie za dobrze, nie za dobrze smakuje. Lecimy z kolejnym i chyba już ostatnim pytaniem na dzisiejszy Q and A. Pytania od Leo Lion Hirt. Ulubiona bajka z dzieciństwa. Hmm. Nawet się nad tym nie zastanawiałem. Ale jakbym miał wybrać, to Transformers Rescue Bots chyba. Albo Marta Mówi. Ale raczej coś z tego. Ale najpewniejszą odpowiedzią byłaby po prostu Psi Patrol, bo jednak to w wieku dość dużym oglądałem, ale... Ale nie wiem, czy to jednak można zaliczyć, bo Psim Patrolem się interesuje i to nie wiem, czy można tego zaliczyć jako bajkę dzieciństwa, ale chyba raczej tak, więc dobra, Psi Patrol. Ulubione słodycze. Mm, no nie wiem. Albo baton, albo cukierki, ale raczej baton. Z tego powodu, że cukierkami mogę się po prostu zbytnio zasłodzić, a batonem mniej, więc... Chociaż też w sumie zależy jakim, więc dobra. Albo to, albo baton, albo cukierki. E, ulubiony antagonista z Transformers. Um, Scourge? Głównie z powodu tego, że on po prostu... No nie wiem, po prostu Scourge. Czy będzie na kanale więcej gameplayów? Możliwe, ale też nie chce mi się do końca tego nagrywać zbytnio, bo tak naprawdę no nie mam z kim. Fajnie by było z kimś po prostu nagrywać, a nie mam z kim, więc... No ale raczej gameplaye czasami wejdą na kanał. Więc no. Ulubiona lektura szkolna. Jako takowej nie mam, ale możliwe, że... A jakbym musiał już wybierać, to Mały Książę. Jedyna z takich, których po prostu jest fajna i nie trzeba za bardzo myśleć, więc no. I tak doszliśmy do końca Q and A. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Taki specjal na jeden tysiąc subskrypcji. Yy, dziękuję wam jeszcze bardzo za tysiąc subskrypcji. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia. Pa, pa.